Wczoraj odbyła się strzelanina w Waszyngtonie DC blisko Białego Domu. Dwóch członków Gwardii Narodowej jest w stanie krytycznym, a terrorysta jest z Afganistanu. Sprawa sądowa Donalda Trumpa w Georgii została oficjalnie wycofana oraz dzisiaj w Stanach Zjednoczonych jest święto Dziękczynienia. Wszystko to i więcej już teraz w programie Poranek z Ameryką. Jeżeli interesujecie się amerykańską polityką, to trafiliście w dobre miejsce. Na kanale Blah Blah USA codziennie analizujemy najważniejsze wiadomości ze Stanów Zjednoczonych. Przypominam Wam, że jutro także jest piątek, a więc opublikuję nowy filmik z serii dla wspierających Wygrani i przegrani tygodnia. Jeżeli chcesz wesprzeć rozwój kanału i przy okazji dowiadywać się co piątek, kto wygrał lub przegrał tydzień, to dołącz przez kliknięcie w link w opisie filmiku. Czasami odbywają się naprawdę tragiczne wydarzenia, które koniec końców są politycznie korzystne dla jednej lub drugiej partii i to właśnie miało miejsce wczoraj. Jak już powiedziałem, odbyła się strzelanina blisko Białego Domu, w której napastnik bez powodu zaczął strzelać do członków Gwardii Narodowej. Ten atak został przeprowadzony przez Rahmanullaha Lakanwala z Afganistanu. Lakanwal dostał się do Stanów Zjednoczonych podczas ewakuacji z Afganistanu w 2021 roku za kadencji Joe Bidena w ramach programu Operation Allies Welcome, czyli Witamy Sojuszników, dlatego że w przeszłości współpracował z CIA. Jego pełnej przeszłości jeszcze nie znamy, ale według New York Post wiza skończyła mu się w tamtym roku i od tego czasu przebywał w USA nielegalnie. Natomiast według CNN podejrzany ubiegał się o azyl w 2024 roku, który został przyznany przez administrację Trumpa w kwietniu tego roku. Pokażę Wam teraz kilka zdjęć i filmików z wydarzenia. A Donald Trump zareagował tak. Mogę dziś wieczorem poinformować, że na podstawie najlepszych dostępnych informacji Departament Bezpieczeństwa Narodowego jest przekonany, że podejrzany w areszcie to obcokrajowiec, który wjechał do naszego kraju z Afganistanu, piekła na ziemi.
I can report tonight that based on the best available information, the Department of Homeland Security is confident that the suspect in custody is a foreigner who entered our country from Afghanistan, a hellhole on earth.
Został przetransportowany przez administrację Bidena we wrześniu 2021 roku jednym z tych niesławnych lotów, o których wszyscy mówili.
He was flown in by the Biden administration in September 2021 on those infamous flights that everybody was talking about. No Nobody knew who was coming in.
Nikt nie wiedział, kto przyjeżdża, nikt nic o tym nie wiedział.
Nobody knew anything about it. His status was extended under legislation signed by President Biden, a disastrous president, the worst in the history of our country.
Jego status został przedłużony na podstawie ustawy podpisanej przez prezydenta Bidena, katastrofalnego prezydenta dla naszego kraju.
We're not going to put up with these kind of assaults on law and order by people who shouldn't even be in our country.
Nie będziemy tolerować tego rodzaju ataków na prawo i porządek przez ludzi, którzy nawet nie powinni być w naszym kraju.
We must now re-examine every single alien who has entered our country from Afghanistan under Biden, and we must take all necessary measures to ensure the removal of any alien from any country who does not belong here or add benefit to our country.
Musimy teraz ponownie zbadać każdego obcego, który wjechał do naszego kraju z Afganistanu za Bidena i musimy podjąć wszelkie niezbędne środki, aby zapewnić usunięcie każdego obcego z dowolnego kraju, który nie należy tutaj lub nie wnosi korzyści. Jeśli nie mogą kochać naszego kraju, nie chcemy ich.
If they can't love our country, we don't want them.
Jak dowiemy się czegoś nowego, to oczywiście o tym wam powiem na kanale. Sprawa Donalda Trumpa w stanie Georgia została oficjalnie wycofana. Wiem, pewnie myśleliście, że sprawa już dawno zniknęła, ale nie. Przez ostatni rok w Georgii prokurator Fani Willis, która prowadziła sprawę, była oskarżona o korupcję i koniec końców nie mogła tej sprawy kontynuować. Teraz stan Georgii nominował nowego prokuratora, który od razu zdecydował, że wycofa wszystkie oskarżenia. To ma sens. Trudno byłoby Donalda Trumpa skazać w sądzie, a gdyby okazało się, że jest winny i musiałby iść do więzienia, to USA znalazłyby się w kryzysie konstytucyjnym, bo stan Georgia chciałby zamknąć prezydenta Stanów Zjednoczonych. O czym była sprawa? Donald Trump w wyborach w 2020 roku zadzwonił do prokuratora generalnego Georgii i kazał mu znaleźć 12 tysięcy głosów, tyle ile mu brakowało, żeby wygrać stan. To oznacza, że koniec końców Donald Trump nie poniesie konsekwencji za swoją próbę zmienienia wyników wyborów w 2020 roku. Sprawa w Georgii była ostatnią sprawą powiązaną z wyborami. Poprzednie oskarżenia także zostały wycofane. Dzisiaj Amerykanie obchodzą Święto Dziękczynienia, podczas którego całe rodziny spotykają się i celebrują pierwszą ucztę dziękczynną z 1621 roku, kiedy angielscy osadnicy z Plymouth po trudnym pierwszym roku w Ameryce zorganizowali wielką ucztę, aby podziękować za udane zbiory. Wzięli w niej udział także Wampanoagowie, rdzenni mieszkańcy, którzy pomogli osadnikom przetrwać, ucząc ich uprawy roślin i życia w nowych warunkach. J.D. Vance miał małą wpadkę wczoraj, kiedy powiedział, że nikt tak naprawdę w USA nie lubi indyka i że Amerykanie jedzą go w dziękczynienie tylko dlatego, że to tradycja i nic więcej. New York Times opublikował artykuł o tym, że Trump się starzeje. Oczekiwałem może jakiejś dużej rewelacji czy czegoś nowego, bo Donald Trump na mediach społecznościowych nawet odniósł się do tego artykułu. Lecz po przeczytaniu nie znalazłem tam nic szczególnego. Times napisało, że Trump średnio rozpoczyna swoje wydarzenia później niż za pierwszej kadencji oraz że kilka razy wyglądał bardzo zmęczony.
Napisali także, że mniej podróżuje po kraju niż w pierwszej kadencji, ale więcej podróżuje za granicę. Donald Trump wczoraj opublikował, że RPA nie będzie zaproszony do G20 w Miami w następnym roku za to, że nie uznaje, iż doszło tam do ludobójstwa przeciwko białym ludziom. Także USA przestanie wysyłać krajowi afrykańskiemu jakąkolwiek pomoc finansową. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i skomentujcie, co myślicie o dzisiejszych wiadomościach. Już jutro zapraszam wspierających na specjalną serię Wygrani i przegrani tygodnia. Dziękuję wszystkim wspierającym i widzimy się jutro, bo warto wiedzieć, co dzieje się za oceanem.